Już?
Już.
Dzień dobry, witamy serdecznie Państwa w entym już odcinku Chyżo i Wżdy.
W dzisiejszym odcinku specjalnie będziemy się pytać.
Co sądzisz o Leszczyniakach?
Dokładnie, zapraszamy.
Rawicz, miasto z klasą, nie zostawiam wątpliwości. Nasza historia bogata, pełna determinacji i godności.
Co sądzicie o Leszczyniakach?
Nie wiem, kto to jest.
Ci, co mieszkają w Lesznie, 30 km stąd.
Leszczyniacy, no, mili ludzie, wesoli.
Co sądzimy o Leszczyniakach? Nie wiem, co sądzę o Leszczyniakach.
No, ja wiem, co ja sądzę, a wy? Macie zdanie, czy nie macie zdania?
Nie mamy zdania.
Nie mamy zdania, ludzie jak ludzie, nie?
Okej.
Dokładnie tak.
Bardzo w porządku ludzie.
Okej, to może chciałby pan kogoś pozdrowić z Leszna?
Radio Elkę.
Dobrze. Co pan sądzi o Leszczyniokach?
Ciule.
No to zdanie jest to samo zawsze, nie?
Czyli?
No, kiedyś chodziliśmy do szkoły, różne są opinie, ale ogólnie jest nie najgorzej, nie?
Dobrze.
Ze sąsiadami.
To może chciałby pan kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam siebie.
Co pani sądzi o Leszczyniokach?
Wspaniali ludzie są, nie tylko leszczyniacy, ale wszyscy.
Co mogę sądzić? Nic.
Okej, dzięki bardzo. W porządku.
No dobrze. Co sądzi pani o Leszczyniakach?
Słucham?
Co sądzi pani o Leszczyniakach?
O czym?
O Leszczyniakach, ludziach, co mieszkają w Lesznie.
No, ja wiem.
Pozdrawiamy Nikolę i I Romka.
Romka.
Tak jest, Romany to fajne facety, tak w ogóle chciałem powiedzieć.
Ha! Zaskoczyliśmy.
No, nie mam zdania. Ja też nie mam zdania.
A może chciałaby pani kogoś z Leszna pozdrowić?
Znamy kogoś z Leszna? Pozdrawiam wszystkie moje koleżanki ze studiów, które już na pewno mnie nie pamiętają.
Dziękuję bardzo, miłego dzionka.
W porządku.
A może chciałby pan kogoś pozdrowić z Leszna?
Wuja i ciotkę.
Myślę, że w porządku.
Hubert, a ty co sądzisz o Leszczyniokach?
Tak.
A ja tak jak mówiłem, pozdrawiam ciocię, wujka, kuzynkę.
I niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Wiemy, co Rawiczaki sądzą o Leszczyniakach. I teraz będzie klaps. I zapraszamy do dalszego oglądania
programu.
Planty ronda, ratusz, nasze duma na pokaz. Kiedy wchodzimy na scenę, Leszno nie ma głosu, tylko szept.
Analogowy internet, kartka, ściana, nic więcej.
Co mamy? O, za 16 tysięcy, panie. Opel Astra. Opel Astra za 16 tysięcy City. A nie, TDI, dobra, to nie TD, to nie City, tylko TDI. Przebieg jaki ma, bo Janusza lubię wiedzieć. Panie, 284 tysiące. Także jeszcze pojeździ.
Używane łóżko. O. Zawsze się przyda.
Polecamy.
Oglądamy. Tak. Analogowy internet.
Analogowy internet. Sprzedaj stół auto, nerkę.
Leszno wjeżdża na scenę z ogniem i siłą. Rymy ostre jak brzytwa, wasze teksty to nuda.
Znajdujemy się aktualnie w Lesznie, w niedzielę, w południe, popołudnie i będziemy pytać, co leszczyniaki sądzą o Rawiczakach. Zapraszamy.
Mhm. Co leszczyniaki sądzą na temat rawiczaków?
Dobrze, nie? No, w porządku, nie?
Dobrze, wszystko jest w porządku.
Dobrze.
Tak? Tak, tylko szczerze.
Nie wiem, ja nie jestem leszczyniak.
Z tego miejsca pozdrawiamy Radio LK, dużo zdrowia, szczęścia i słodyczy, Chyżo i wżdy życzy. Betoniarnia Śmigiel.
No właśnie jest problem, bo my dopiero się przeprowadziliśmy do Leszna.
A, czyli świeże leszczynioki.
Świeże leszczynioki, tak. Ja bym chciała pozdrowić dziewczynę z Brazilian Jiu-Jitsu z Porady.
Okej, a pan?
Pawła.
Pan Paweł, no kur...
Także bądźcie szczerzy, bądźcie szczerzy.
Są legendy o tym, że Rawicz z Lesznem się nie lubi. O.
No właśnie, szukamy tej dziury w całym.
Pierwszy słyszę, słuchajcie, naprawdę.
A pani jest z Rawicza?
Nie.
Dobra, okej. To ma pani podobną panią w Rawiczu. Tak? No. Co leszczynioki sądzą na temat Rawiczoków?
Ja nie wiem.
Jak? A nie jest pani z Leszna?
Jestem.
No.
Nie, ja to nie.
O kurwa, nie wiem, ja nie z Leszna.
No, ale szczerze, nie z Leszna jesteś?
Nie no.
To może chciałbyś kogoś pozdrowić.
Nie, nie wiem. Leszczyniaków.
Dzięki, miłego, cześć. Znaczy powiem tak, jest bardzo wielka różnica, na przykład tak jak w Rawiczu Rawiczanie są bardziej zamknięci, ale jak już się otworzą, to nawiną coś nawet od siebie i podzielą się cząstką siebie. Tak Leszczynianie są może bardziej otwarci, ale tak tylko oficjalnie, nie powiedzą nic od siebie.
It's true.
Co Leszczyniaki sądzą na temat Rawiczoków?
Это polskie, nie знаю.
Ah, so what do you think about Leszno?
Leszno normal.
What do you think about Rawicz?
Это Грузия, no. Это...
Okay. Do you want to greet someone from Gruzja, from Rawicz, from Leszno? Okay, so who?
Super.
Okay. So good. We greet everyone, yes?
Dziękuję.
Jaki piękny kot w ogóle. Słuchajcie tego, jaki piękny rudzielec.
Oh my.
Rawiczaków?
No, czyli Rawicz, taka miejscowość stąd 30 km.
Mamy więzienie Jana Pawła.
No. Aha.
I Bractwo Kurkowe.
Aha.
Teraz są dni sportu.
Aha, dni sportu.
Tak.
I tak się pytamy, czy te miasta, tak chcemy zobaczyć, czy te miasta się lubią, czy się nie lubią.
No tak, tak.
To się lubią.
Tak.
Jeszcze jak?
Tylko szczerze.
Spoko.
Nie wiem, ja tam nic za Rawicza nie mam.
Szczerze, szczerze. W razie czego my jesteśmy z Szymanowa.
Tak tu w ogóle z tymi ludźmi.
Aha.
Szczerze, no nie mogę nic takiego powiedzieć. No dla mnie w porządku są ludzie.
A chce pan kogoś pozdrowić tak specjalnie?
Żonę i mojego syna, jednego, drugiego, Damiana, Gracjana, też prowadzi kanał swój Melon. Pozdrawiam.
Dobra, pozdrawiamy Melona. Dziękuję bardzo, miłego dnia. WC nawet mają na rynku, tak. To nie są to i to je, też mają metro.
Wszystkich komunistów w dniu dzisiejszym pozdrawiamy. Taka niedziela wyjątkowa.
Co leszczynioki sądzą o Rawiczoka?
W porządku.
Tak? A chcecie może kogoś pozdrowić z Rawicza?
Albo z Leszna.
Albo z Leszna, tak.
Nie, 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 nie. No, nie trzeba go pozdrawiać.
<laughs> Nie trzeba go pozdrawiać.
Rawicz kontra Leszno, bitwa na wolno, dwa miasta w Polsce, sprawdź, kto wygra solo, mikrofon w dłoni.
Zdania są podzielone i w Rawiczu, i w Lesznie. Nie? Co sądzisz?
Nie wiem.
On też tak uważa.
Też taki oficjalny jest bardzo. A jak dla mnie to Rawicz ma kompleks Leszna, nie Leszno kompleks Rawicza.
Zapewne tak, a Leszno jest bardziej oficjalne.
Dość.
Nie? Nic. Kochamy naszą patologię z Rawicza. Pozdrawiamy, zapraszamy do następnego odcinka.
Pozdrawiamy, cześć!
Trzymajcie się. Naszą